Niegdyś ta kraina słynęła z pysznych dań, pięknych kobiet, wielkich drzew, jak to się mówi. Witam was z nad wodospadu Niagara. Ja, Wiesław Kucharz, dzisiaj będę wam chciał przyrządzić fajne danie. To kurwa zobaczycie jakie. Oglądajcie kurwa uważnie. Cały kurwa tutaj dla was przepis będzie zrobiony. Uczta się dzieci. Jak to się mówi kurwa, babie z konia, koniom lżej, jak to się mówi. I po prostu my dzisiaj tutaj w takich pięknych, jak to się mówi, czynnikach natury będziemy gotowali fileta z kurczoka kurwa, z ziemniakami. Zapraszam do oglądania. Leci, kręci, nagrywa się. Siemano. Witam serdecznie. W kuchni mojej dzisiaj to przygotujemy danie, co skradnie każde serce, kurwa, każde. Kobietę masz, co się w niej kochasz, to jej kurwa zrób. A jakie danie będzie? To będzie kurwa filet z kurczoka, ziemniaki kurwa z koperkiem, no i kurwa do tego mizeria po polsku. Jak się zastanawia ta kurwa skąd wziąć kurczaka, można kupić, a można tak jak ja. A najlepsza kurka, <laughs> hehe, ta kurwa zajebana z kurnika sąsiada. No kurwa idzie. Ja żeby myślał, że to lis kurwa kury wybija, a to ty kurwa złodzieju, zaraz kurwa wezmę dubeltówkę. No, skąd kurwa ogóreczki wziąć? No to można kupić, albo można tak jak ja kurwa, nie? Najlepsze ogórki to kurwa kradzione. Ha! Wypalaj złodzieju z mojej szklarni kurwa! F***u, kurwa. No, jak się zastanawia tak kurwa skąd ziemniaczki młode wziąć? Też można tak kupić kurwa, ale można za darmo. Tak jak ja. Najlepsze ziemniaki to kurwa kradzione. <laughs> O ty kurwa złodzieju, spierdalaj z mojego pola! Spierdalaj, sam jesteś złodziej kurwa. Kurwa po policję wezmę. Koperek i cebulę to żem też wziął od mojego kochanego sąsiada, najdroższego, jedynego na świecie. A jajka? No to jajka skąd kurwa? Kura co żem ją zajebał, to miała jajka w sobie, o. Danie to będziemy zaczynać, no. Najpierw trzeba kurwa się napić, nie? Trzeba pierdolnąć całe, żeby danie dobrze wyszło. Teraz możemy kurwa zaczynać. Kurczaczka se zaprawimy, ładnie. Piersi to trzeba będzie kurwa powykrajać. Ładnie kurwa, o. Na takie kurwa kotleciki, nie? Rozumie tam je kurwa? No. Na kotleciki takie kurwa eleganckie. Op. Te kurwa żyły to ja zawsze kurwa odcinam. Na kota kurwa tu do miski. O. Te kurwa zesra. Tyle opierdoli. Gotowego kurczaczka skrojonego to na razie do tej miseczki damy. Kurwa, o. Kolejny kotlecik. Cyk. Będzie kolejny kotlecik dla kota. Kot będzie miał ucztę. <laughs> <laughs> Kurwa. Ja jak gotuję, to każdy się dobrze czuje. <laughs>
Siema, Wiesio!
No siema, Marian!
No co to tam robisz?
No. To co kurwa gotuję do telewizji, chłopie?
A co to w telewizji grasz?
A to ty nie wiesz!
E...
Chłopie, ja program mam swój. Kulinarny program. Ja te wszystkie skóry to odkrajam. Takie żyły, ścięgna, to kot je! To ma kot jeść, kurwa, a nie ja. Nie, będzie potem spróbunek, będą jedli, próbowali. Ja to wam powiem, że ja Michelina gwiazdki cztery mam. Najwięcej jak się da, Michelina. No, pamiętaj ta, dzieci z nożem trzeba ostrożnie. Ten kurczak był myty już, był myty w tym wodospadzie. <laughs> O, worek na śmieci musi być. Ja to używam tego. Przyprawa do mięs. Lubię. Daję, o. O kurwa, nie ma co żałować, nie? <laughs> Musi być, kurwa, elegancko. Przyprawa do mięsa. Pyk. Teraz co? Pieprza. Tak, parę obrotów, nie? Sola. Też parę obrotów. O, wymieszujemy wszystko. Teraz będzie tak. Czosnek. Ładnie odkroimy. Dwa zęby. Jak ma kurwa sąsiadka. <laughs> Piwo otwierała kiedyś zębami i nie ma. Dwa zęby będą. Ja to tak daję na oko. Tak to się mówi, nie? Wyciskareczka. Cyk. Pyk. O. Dwa zęby starczą. To na razie na bok. Trzeba wymieszać. Można sobie jeszcze oliwą podlać, nie? Można też olejem. Ale oliwą najlepiej. Trochę oliwą. Rączki zawsze trzeba umyć. I to już jest i czeka. Tutaj o, do kamery się nagrywa. Tu już jest kurczoczek gotowy. Teraz, no może najmniej przyjemna po prostu kwestia obierania ziemniaków, nie? Ludzie nie lubią. Ja tam lubię. Ziemniaki poobierać. A kurwa co? No, kwestia obierania ziemniaków, że wam kurwa pominął. No bo co w tym ciekawego? Tylko dwa mi zostały do obrania. Obierki to można kurom nagotować, albo kurwa wyrzucić, nie? A dobre też kurwa jako nawóz jest, nie? <laughs> Ja używam obieraczki, żona kupiła, ale można nożykiem, nie? Klasycznie. Ziemniaczki jak mamy obrane już, tutaj o, to trzeba wykroić na mniejsze kawałeczki i umyć dokładnie. Chyba że lubicie jeść kurwa z fafołami. Brudasy. Jak lubicie jeść brudasy, to można jeść brudne, nie? Kroimy na takie ćwiarteczki, nie? Jak mniejsze to na pół.
O, Wiesiu, a co ty tutaj dzisiaj porabiasz?
No siema, sołtysowa, no siema. A co ja robię? A ja do telewizji. <laughs>
A w telewizji! No tak, najlepszy kucharz na osiedlu przecież.
Jak to?
No mówiła, że ja dobry kucharz jestem zawsze. No ja wiem, no.
No.
Dla niej też gotowałem.
Ja słyszałeś, że tego Mirka to policja zabrała?
Siedzi?
Siedzi, siedzi, no.
Ale on zawsze taki był machloj, nie? Tak był.
O, był, no. Dobra, Wiesiu, zdrówka, ja lecę.
Zdrówka! Przyjdź na spróbunek potem sołtysowa! Przyjdź, spróbować!
No, przyjdę, a co ty tam pichcisz?
A to filecik jest! Z mojego autorskiego przepisu, rzecz jasna, nie?
A to muszę spróbować, koniecznie, Wiesiu, na razie.
A więc ucz się, k***a, dzieci gotować. Jak umiesz gotować, to nie zginiesz, nie? Za mną jest piękny strumyk. Można sobie pukać w strumyku ziemniaki, jak to lubi, nie? Ja tam pukam pod kranem przy stodole. Dobra, idę po moje ziemniaczki i zaraz je wstawiamy na ogień. Ziemnioki umyte, możemy sobie je wstawić do gotowania. Nie zapomnij ta k***a soli! Trzeba dać jeszcze, aby miały aromat. Ja zawsze daję dwie łyżeczki. Jak jest taka k***a była, no trzy nie zaszkodzi. To k***a sól jest? Tfu, k***a. Sól. Dwa. Trzy. Nawet k***a. Trzy i pół. Ja to na smaka robię. Poli się k***a czy nie? K***a nie poli? Kurwa to. Teraz się poli. Kurwa co? Gaśnie. Kurwa. Obrócić kurwa. Trzeba obrócić teraz, o. Kurwa. Zakrywamy, to się nam gotuje. Ja też czasami do piersi magę dam. No to to kurwa mięso. Nabijemy trochę, nie? Parę razy wystarczy. Ja to robię sobie zawsze po marynacie, nie? I nabijam. I kurwa z dwóch stron. Kurwa wszystko trzęsie. Nie trzeba, nie? To, tego nie trzeba! Ale można. Soczysty, ładny kurwa. Sąsiada, nie? <laughs> Gotuje się, a my szykujemy się powoli do smażenia kurczaczka. Jajeczko, cztery sztuki. Tylko kurwa ze skorupą nie rozbita. <laughs> Bo se zęby połamie ta. No.
Siema, Wiechu!
No siema Władziu.
Co ty tam kurwa robisz?
A co kurwa nie widzisz? Gotuję no.
Przecież ty chuj nie kucharz jesteś.
Czekaj to kurwa, nie, mi to w kadr wchodzisz.
Tak masz kurwa pięć złotych na piwo?
Ej kurwa.
No, potem pogadamy, no.
Jajko trzeba wyczepać. Ładnie. Mamy już wyczepane. To możemy odłożyć. A tu będziemy sypali bułka tarta. Jak nie wie ta skąd wziąć, można kupić, można kurwa stary suchy chleb wytreć kurwa na tego, na tarce, nie? Ja zawsze trochę sypnę tego, przyprawy do mięsa i to z bułeczką se wymieszam. Patelnię trzeba wytrzeć, kurwa jaka mucha wleciała. Mistrz patelni złota wara! <laughs> Jajeczko.
I to teraz idzie taśmowo. Patrz. Kurczaczek, jajeczko, bułeczka, patelnia. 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 Jak na taśmie. O, kurwa, już będzie parzyć. Można trochę to kurwa wygiąć, nie? O, kurwa, i wejdzie. I teraz oliwy. Nie ma co żałować. Na tym daniu to i tak tanio wyjdzie. <laughs> Nie? No. Każdego kurczaczka, tu patrzcie. Najpierw jajeczko, bułeczka, patelnia. I trzeba poczekać sekundę, aby się rozgrzało. O, już takie rzadkawe jest. Powoli można kłaść. Kładziesz. O, i kolejny. O, a wy dzieciaki się uczta od szefa kuchni, będzie ta umieli gotować. Mamuś se obiad zrobi ta, to mamuśka wam kupi jakiego loda, a może czekoladę. I się kurwa kręcą tutaj. Idź stąd kurwa no. Gotuje, nie widzi. To leży i zło się szerzy. Czasem trzeba będzie patelkę obrócić, żeby to mięsko równo wszędzie dochodziło. Bo może na nierówności być. Tu się smaży, teraz to trzeba sobie browara pierdolnąć, nie? No. <laughs> Może se troszkę jeszcze zawsze oliwy dolać, jak za mało, to musicie na oko, patrzeć na oko. To odkładamy, się będziemy brali za mizerię. Kurczoka to trzeba kurwa obserwować. Nie ma reguły. Jak się delikatnie przypieka, to się o, obraca na taki złocisty kolor. Kolejny, o, jeszcze jeden. A cię kurwa. To pięknie wygląda. A pachnie kurwa chłop. To ci mówię, zrób w domu. Kurczak pije oliwę. Troszkę dolejemy. Gazu trochę mniej damy, kurwa. Ziemniaczki się gotują. Można zamieszać trochę. A my teraz to się będziemy brali za co? <laughs> Za browara! A tak poważnie, to za mizerię. Ogóreczki. Ubieramy sztuki trzy, cyk, cyk, jeden ubrany. Myk, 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 myk. O kurwa, dla kurów. Patrz. Patrz, jaki ładny. Te dupki odkroimy. Chyba że ktoś lubi dupki. <laughs> No to może z dupką jeść, nie? Na pół, wzdłuż. No kurwa. Tak mniej więcej. Kroimy. Wzdłuż. Można w ręce, jak to ma wyczucie, tak jak ja. I go kurwa też, o.
Polskie klasyczne danie. A jakie dobre. To już mamy. Kurczaka sprawdzamy. Bierzesz go i delikatnie obracasz. O, jeszcze delikatnie. Musi jeszcze troszkę dojść. Jak sprawdzić, czy kurczaczek już jest dobry? Ściągnę jednego kurczoka na deseczce i go trzeba przekroić na pół. Spójrzcie, mięsko to musi być białe. Piękne, bialutkie mięsko. To znaczy, że mu już starczy. I drugą partię kurczaka dajemy na patelnię. Po pierwszym razie wycieram patelnię papierem, żeby tego kurwa syfu nie było, nie? Tej spalonej bułki tartej. I podlewamy ładnie. Ale ziemniaki kurwa idą. U, chyba zmniejszymy trochę. I teraz co? No, to co wcześniej, nie? Kurczaczek, jajeczko, bułeczka, patelnia. Kurczaczek, jajeczko. To dla kurów. To też kurwa. Dla kota kurwa. O. A my teraz co? Kurwa nie wiecie a co? Teraz kurwa koperek, co wcześniej żem kurwa umył, trzeba wykroić ładnie koperek. Ja jestem fanem tych kurwa grubych łet, takie łęty, to trzeba wyjechać. I teraz tak. Bierzemy naszą myzerię, garstka kopra i śmietanka. Ja daję osiemnastkę, bo ja lubię. Trzeba uważać, żeby kurwa nie wystrzeliła je. I taką całą śmietanę trzeba tu dojechać. Mieszamy teraz. Ładnie mieszamy. Teraz najgorsza rzecz. Przyprawienie. Ja byłem kiedyś kurwa kucharzem w Afganistanie. Ja na oko, na oko smakuje i kurwa jadę. I soli. Niektórzy cukra dają, ja nie daję. Mieszamy. Ładno, o. Soli za mało. To musi takie być słonkawe. I mieszasz znowu, nie? To teraz zakrywamy. O. To mamy gotowe. Ale piękny. Złocisty kurwa jak bursztyn. Jebany. Czy chcemy na ziemniaczki kurwa cebuli? Ja jestem fanem cebuli. Cebula zdrowa jest. Koperek damy tu. Cebulkę co kurwa? Je, je, dla kurów. Nie płacz, kiedy odjadę. Ale kurwa nie. Ja mam sposób, że kurwa się nie płacze jak się kroi. Gogle kurwa do pływania na łeb zakładasz i tak kroisz kurwa cebulę. Rozumiesz mnie? O, zobacz. Takie gruba, grube. To jest tylko do polania. Może być grube.
O kurwa. Kurwa mucha wleciała ta jeba. Ja będę kurwa, eja! Kurwa. Kucharz! Myśleli! I kurwa gra. Piękny, piękny. Na tym tłuszczyku, co nam został, dolewamy trochę oliwy. No co się pierdoli. I cebulka. I smażymy cebulkę. Patrzymy na ziemniaki. Jak nie wie to jak. Wyciągasz jednego ziemniaka i go delikatnie. Będą. Rękawice kuchenne. Idziemy ocenić. Możemy nakładać danie. Najpierw ziemniaczki. O, teraz te ziemniaczki posypiemy koperkiem. Kurczaczka. O, i mizerii. Tak na oko. O, i dodatkowo ziemniaczki polać cebulką. Albo kurczaczka, albo to i to. Voila! Gotowe! A teraz spójrzcie. Tak nam dzisiaj pięknie wyszło to nasze danie. Kurczaczek z ziemniaczkami i z mizerią. Smacznego! Pięć minut mnie nie było i kurwa nie ma już nic! <laughs> Zjedzone wszystko! Mam nadzieję, że wam w fajny sposób pokazałem, jak się kurwa dobrze gotuje. Jeżeli chcielibyście, ja bym jakieś kurwa inne danie dla was zrobił. Makaron, jakikolwiek. Wystarczy, że napiszecie komentarz, to najwięcej lajków będzie miał. I wtedy dla was robię wasze danie, specjalnie dla was.